Siema, tutaj Szmero. W dzisiejszym odcinku po długiej przerwie powiem wam, jak naprawić lagi podczas strzelania w FiveM. Ja ten problem miałem dość długo, jest on bardzo irytujący, no ale jedna mała opcja potrafi, no, usunąć ten problem. No to, a więc tak, wchodzicie w Nvidia Control Panel, czekajcie, aż wam się otworzy. Wchodzicie w zarządzanie ustawieniami trzy D, szukacie opcji, opcji maksymalne, maksymalna częstotliwość wyświetlania. No i powinniście mieć to wyłączone na początku, ale żeby to zadziałało, włączacie to i ustawiacie sobie, ile F P S-ów chcecie, żeby wyświetlało. Nie wiem, dlaczego to działa, ale to działa i naprawdę muszę powiedzieć, że byłem dość zaskoczony. No, no, mi się wydaje, że to powinno wam pomóc. No, i nie ma co więcej gadać. Jeżeli ktoś chce więcej odcinków, no to zapraszam do wbicia na Discorda, link w opisie, a ja wam pokażę, jak to działa. Dobra, no to, to na tyle. Widzicie, że działa i no. Do zobaczenia.